Co? Za kreskówka! Wszędzie dobrze, ale w zoo najlepiej. Do nas, do nas, do nas! Zapraszamy na przedstawienie! A oto jedyne na świecie drzemiące dzikie koty i Lotar, najsilniejszy człowiek świata! Z bólem korzonków.
Lotar zbolały.
A w głównym namiocie?
Ja zwę się Bill i jestem chwat.
Bill by tylko jadł i jadł.
Ja jestem żółwik, spokojny gość.
Nudzi bez przerwy, aż bierze złość.
Ajajaj! Ja jestem skoczek i huśtam się!
To szofer, co auto zgubił swe.
To powitania cała treść!
Więc pora by coś wreszcie zjeść.
Yeah!
Hej, chcemy Lotara siłacza!
No, chłopaki, trzeba coś wymyślić. Musimy znaleźć publiczność, która dostrzeże różnicę między zwykłą hałą a naszym przedstawieniem.
Zobaczcie, koledzy, to chyba coś dla nas!
To zoo się śni, zoo się śni.
A w naszym zoo wszystko błyszczy i lśni.
Jeśli chcesz poznać nowe gry, i panią vis-a-vis, bo u nas masz zoo, które się śni.
to dzieci weź
Nie zwracamy biletów!
Hurra! To jest miejsce dla nas. Praca w zawodzie i trzy posiłki dziennie. Na pewno nas przyjmą.
Jasne, nie odmówią naszej zoodrużynie.
Słuchaj, mam podziurki w nosie niedźwiedzi, małp i żółwi. Daj mi coś nowego! Jasne!
Cześć!
Cześć!
Dzień dobry.
Co to ma znaczyć?
To pańska?
Nowa, wspaniała!
Trupa aktorska.
Spójrzcie, w naszym zoo mamy same nadzwyczajne atrakcje. Co nowego możecie pokazać?
E, jest żarłocznym żółwiem.
Ratunku! E, młotek.
Młotek!
Wynocha!
Patrzcie, jakie to proste. Wyślemy się paczką do zoo i pokażemy dyrektorowi przedstawienie.
Mam nadzieję, że wyraźnie napisałeś adres, żółwiku.
A, tak.
Poczta. Witamy na Syberii.
Nie, nie, pojechać do Ameryka, nie być ten adres.
Udało się!
Jesteśmy w zoo!
Je, je, jestem! Jestem pod bramą! Wcale nie w środku! Wcale nie w środku!
Uwaga! Przerwa skończona. Teraz zabieramy się do roboty.
Tak, tak! Zrobimy podkop! Za mną, chłopaki! Przekopiemy się najprostszą drogą!
Panie i panowie! Mam dzisiaj zaszczyt przedstawić państwu najnowszą atrakcję naszego zoo! Szamac! Drapieżny wieloryb!
Cześć, jak leci?
Cześć, Szamac!
Dzień dobry, panie Prescott.
A kim jest twój przyjaciel?
To mój kumpel, mały Szamac.
Cześć, barani łbie.
Co? Nikt nie będzie się w ten sposób odzywać do pana Prescotta! Zrozumiałeś?
Jakieś kłopoty, chłopie? Mama nie wypastowała ci łysiny?
Jeszcze raz! Za moment będziemy w zoo! Ha! Widzisz? Rura przecieka!
Szamac!
Ojej, dobrze, że jesteśmy cali.
Dzięki, żeście mnie stamtąd uwolnili.
Wiejmy, zanim Prescott pokroi nas na kawałki.
A niech to! Nie martw się, Szamac, ciebie oszczędzę. No a jak teraz?
Lepiej, panie dyrektorze.
Dalej, dalej, jazda, ruszajcie się! Stop! Przetnij!
Tak jest.
Patrzcie! Fruwające zwierzaki!
Kiełbaski! Gorące paróweczki! Bez musztardy. Ale numer!
O, miło was widzieć.
Zoodrużyna! Ekstra! Muszę sprawdzić, co to za poruszenie. Może to dla mnie oznacza przypływ gotówki? O, o!
Ale przedstawienie!
Zoodrużyna!
Oho!
Zoodrużyna!
Znowu nic z tego.
Chłopcy, publiczność was kocha. Będziecie moją największą atrakcją.
Nadszedł dla nas radosny dzień.
Bardzo radosny!
Też tak uważam.
Wstajemy!
Do roboty!
Jeszcze pięć minut.
Cześć, chłopaki! Wyspaliście się?
No, prawdę mówiąc to... To tylko sześć przedstawień dziennie.
I osiem w sobotę.
Sami chcieliśmy!
Wersja polska Masterfilm. Reżyseria Maria Horodecka. Dialogi Kaja Sikorska. Dźwięk Agnieszka Łukasiewicz. Montaż Gabriela Turant-Wiśniewska. Kierownictwo produkcji Dorota Suske-Bodych. Teksty piosenek Andrzej Brzeski. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak. Wystąpili Dariusz Odija, Radosław Pazura, Robert Tondera, Stefan Knothe i inni.